Witaj, Jarro. Czekałem na ciebie.
No elo, dostałem twojego newsa. Tak więc przybyłem. Kim jesteś?
Mam wiele imion. Ale wy mnie zowiecie rycerzem w czerni i żółci.
A, no to teraz trochę ma sens. Ale wciąż nie odpowiedziałeś na moje pytanie, dlaczego mnie tu przysłałeś.
Bo niewłaściwie zadałeś pytanie. Widzisz, Jarro, mam dla ciebie questa.
Co mam zrobić? Zebrać pięć jabłek? Wdrapać się na wulkan i wrzucić pierścień do wulkanu? Czy uratować księżniczkę ze szponu smoka?
Nie. Musisz zrecenzować te oto dwie książki.
Wieczny Wojownik?
Tak.
I mam to przeczytać.
Tak.
Really?
Tak.
Na trzeźwo?
Tak.
<sighs> Dobra, dobra, dobra. Zrecenzuję to, ale mam jeszcze jedno pytanie.
Nie, nie jest czarny.
Poważnie?
Tak.
To dlaczego na okładkach jest?
Trudno to wyjaśnić. Artysta może chciał być wok. A może miał być podobny do Conana, ale wyszedł im Simba z Wakanda Forever.
Aha, czyli zrobili najzwyczajniej w świecie głównemu bohaterowi Blackface'a.
Podobno sam autor zaznaczył, że główny bohater jest czarny, ale na żadnej stronie się tego nie doszukałem.
Okej, dobra, zrecenzuję te książki. A co będę z tego miał?
Chwałę, bogactwo i sławę.
Za mało, musisz się bardziej postarać.
Dorzucę dziesięć dużych paczek hitosów, dwadzieścia tymbarków, trzydzieści pięć bułek, osiem rogalików, dziesięć kinder niespodzianek, dziesięć czekolad Wedel, tłuczek do ziemniaków i słoik niebieskiej musztardy.
Staj! Saga o Wiecznym Wojowniku to dosyć specyficzny tytuł. Podczas gdy jedni chwalą i podziwiają, tak pozostali nim gardzą. I nie ma co się dziwić. Gdyż o ile dwa pierwsze tomy nie należą do najlepszych, to sytuację zdecydowanie ratuje tom trzeci, który nie tylko jest najlepszym tomem z całej trylogii, ale sprawia, że dwa pierwsze tomy na nim zyskują znacznie więcej i na głębi, i treści. Oraz sama trylogia jest dosyć często polecana tym, którzy chcieliby rozpocząć swoją przygodę z książkami Michaela Moorcocka. No ale dlaczego ta seria jest tak popularna i jednocześnie ma tak bardzo mieszane odczucia? Cóż, w tym materiale postaram się zrecenzować trzy pierwsze tomy sagi o Eternal Championie, które składają się na tak zwaną trylogię Erekose, lub znacznie lepiej byłoby ją nazwać trylogią Johna Dakera.
Elo, elo, ja jestem Jarro i w dzisiejszym filmie zrecenzuję dwa tomy Wiecznego Wojownika Michaela Moorcocka od wydawnictwa Vesper. A no właśnie, jak wcześniej wspominałem, saga o Wiecznym Wojowniku ma trzy tomy, a nie dwa. Dlaczego tak jest? Cóż. Samo wydawnictwo Vesper wydało tytuł w dwóch tomach, gdzie dwa pierwsze tomy wchodzą w skład pierwszego, a trzeci tom w skład drugiego tomu.
Say what?
Strasznie to porąbane. No ale jest to zrozumiałe ze strony wydawcy, gdyż jak wcześniej wspominałem, o ile dwa pierwsze tomy Wiecznego Wojownika, czyli Wieczny Wojownik i Feniks Obsydianie nie należą do najlepszych oraz są zdecydowanie krótsze, tak tom trzeci, czyli Smoczy Miecz, nie tylko jest od nich lepszy, ale dzięki niemu wiele na nim zyskują. Oraz dostajemy trzy tomy w cenie dwóch. Natomiast sam Michael Moorcock również jest dosyć ciekawą personą. Jest on bowiem nazywany jednym z ostatnich filarów fantasy, czyli pisarzów starej daty, którzy tworzyli ten gatunek. To, w czym Michael Moorcock najbardziej zasłynął, jest zdecydowanie koncept multiversum, którego inspiracje chociażby znajdziemy w komiksach Marvela i D C, ale i nie tylko. Oraz najbardziej jest też znany z koncepcji ładu i chaosu, czyli dwóch sił, w których to jedna nie może żyć bez drugiej i na odwrót, która stała się inspiracją dla twórców Warhammera, czyli Games Workshop. Wystarczy chociażby zobaczyć na emblematy chaosu, na których dosłownie możemy zauważyć inspirację symbolem chaosu z książek Moorcocka. Oprócz tego inspirację jego twórczością znajdziemy również w muzyce i grach. Jest to więc pisarz bardzo zasłużony, którego książki już wcześniej pojawiały się na polskim rynku, ale nie zdobyły tak dużej popularności. Na szczęście takie wydawnictwa jak Vesper, Zysk i Spółka lub Próżyński i Spółka oraz Rebis w ostatnim czasie starają się wydawać książki Moorcocka w nowych wydaniach z nowymi okładkami, nowym, lepszym tłumaczeniem i nie tylko.
Okej, dobra, tak się mniej więcej prezentują te dwa wydania Wiecznego Wojownika w dwóch tomach. Jak widzimy, na nich jest Token Boy, nasz główny bohater John Daker. A co za tym idzie tutaj ten. Kiedyś ja pamiętam, że ktoś wspominał, że przy drugiej okładce główny bohater wygląda jak Sawako z The Ringa. <laughs> Trochę to śmieszne, więc tak. Obydwie twarda oprawa. Jeszcze charakterystyczne grzbiety. Ty i w ogóle. I tak to się mniej więcej wygląda. I oczywiście, jak było to wcześniej, i tutaj mamy oczywiście zakładeczki do tych książek. I jeszcze fajne wklejki właśnie. A jak się prezentuje to wszystko w środku? Ogólnie? Według mnie nawet całkiem, całkiem.
Więc tak, tutaj mamy masę rozdziałów, tutaj mamy chociażby posłowie, tutaj mamy fajną ilustrację. Ogólnie ilustracje właśnie w Eternal Championie są zdecydowanie według mnie świetnie zrobione. No, w sumie jak u Vespera to norma, aczkolwiek w Kainie też były świetnie zrobione właśnie i mam nadzieję, że przy kolejnych też będzie co sprawdzać sobie. Więc tak, ja tu sobie przejrzę sobie na szybko większość ilu-, ilustracji. I tutaj mamy mniej więcej to, jak wygląda statek, chociaż <laughs> według mnie wygląda o wiele jako większy. Gdzieś tu była ilustracja prezentująca monstrum. Właśnie. Potwór wyglądający jak z Soulsów właśnie. Szczerze powiedziawszy, ja go sobie lepiej go wyobraziłem go po czytaniu okładki. I tak, większość po prostu ma tego grzydyla, że ten główny bohater przez całą książkę prawdopodobnie jest czarny. Nieprawda. On jest jedynie tylko czarny w ten, podobno w pierwszym tomie, czyli Wiecznym Wojowniku, a w tym, w Feniksie w Obsydianie już jest typowym wikingiem. Co akurat jest dosyć bardzo pozytywne. No ale z tego to się bierze, że po prostu główny bohater jest czarny. No cóż, jak było wspomniane na samym początku, e, autor właśnie tak to ujął, chociaż e, ja go nie widziałem go w taki sposób. Ja go bardziej widziałem jako trochę takiego bardziej opalonego Conana Barbarzyńcę. A to, że wstawili Token Boya na okładkę, to niestety jest największy minus właśnie yy, tych tomów. Chociaż uważam, że poprzednia wersja okładki wyglądała o wiele lepiej, bo tam bohater się o wiele lepiej prezentował. Co do drugiego tomu natomiast jest jeszcze lepiej, bo ilustracje właśnie, widać na nim smoka właśnie, kolejna zakładeczka i ilustracja. Ogólnie w pierwszym tomie mamy chociażby przedmowę tego samego Arkadego Solskiego, który wyjaśnia, że według niego, hmm, jeśli się dobrze orientuję w samej książce, to miecz głównego bohatera jest najlepszym z nich wszystkich, no bo właśnie ten pierwszy miecz właśnie głównego bohatera, czyli właśnie Katajana, jest to miecz, który promieniuje i w ogóle. Spoko. Ale według mnie najlepszy nadal według mnie Stormbringer, który zapewnia większą ilość zdolności w ogóle. Co prawda jest jeszcze wiele innych tych rzeczy właśnie z tym związanych, ale ogólnie rzecz ujmując uważam, że ten sama książka jest bardzo świetna właśnie. Obydwie książki są świetne, zwłaszcza jeśli dodamy do tego jeszcze ilustracje, które są przezajebiste. Nie wiem, jak się będzie to wszystko układać oczywiście w całej tej książce, ale mam nadzieję, że tutaj ten, przy kolejnych tomach się nie zawiedziemy.
No bo wiecie, jest masa tych tomów właśnie o Wiecznym Wojowniku i w razie czego zawsze możecie sobie ilustracje, które ja tam przeglądam właśnie ten sobie zatrzymać lub po prostu włączyć sobie na spowolnione tempo, żeby sobie je obczaić. <laughs> Ogólnie polecam bardzo, jak się okazuje, te tomy. No a teraz przejdźmy do właściwego tematu.
Więc jak widzicie, zdecydowanie najbardziej opłaca się zakup dwóch tomów, a nie jak większość by zrobiła, czyli ten najpierw kupić tom pierwszy, a później tom drugi, bo na tym można się nieźle przejechać. No dobra, nie przedłużając już, zaczynamy! Głównym bohaterem pierwszego tomu Wieczny Wojownik, jak i całej trylogii jest John Daker. Mężczyzna pochodzący z dwudziestowiecznego Londynu, który wbrew swej woli, jak i w wyniku nieoczekiwanego splotu zdarzeń zostaje przyzwany do obcego sobie świata przez króla Rignerosa, by pomóc mu w pokonaniu rasy zwanej Eldrenami, o których z początku niewiele wiemy, jednakże w toku fabuły dowiadujemy się, kim tak naprawdę są, jakie są ich motywacje oraz co tak naprawdę wywołało wojnę między Eldrenami a ludźmi. Nie mając zbyt wielkiego wyboru, John przyłącza się do króla, bierze miecz wbity w własny grobowiec i rusza na wojnę przeciwko nieznanej sobie rasie. Może się wydawać, że sama historia jest dosyć prosta jak konstrukcja cepa. No bo tak, mamy głównego bohatera, który zostaje przyzwany do innego świata, posiada przepotężną broń, symbol każdego głównego bohatera. Jego celem jest pokonanie głównych adwersarzy, uratowanie królestwa, zdobycie ręki ukochanej i żyć długo i szczęśliwie. Ha, ha, ha. No, nie do końca. Widzicie, sam Michael Moorcock swego czasu napisał esej o nazwie Epicki Puchatek, z którego wynika, że nie za bardzo przepadał za Władcą Pierścieni Tolkiena, gdyż uważał, że mimo że świetna to jest książka, to w rzeczywistości jest bardzo dziecinna. Nie zgodzę się z tym, gdyż Hobbit jest bardziej dziecinny, ale coś w tym wszystkim jest, ponieważ sam Władca Pierścieni dla dzisiejszego czytelnika jest czarno-biały, podczas gdy Moorcock jako jeden z pierwszych wprowadził tak zwany element szarości, którego możemy zauważyć chociażby w dzisiejszych tytułach. I tak, to co wyróżnia Wiecznego Wojownika od reszty książek, to nietypowa historia człowieka, który wbrew swojej woli został przyzwany do tego świata, zachowując wiedzę swojego świata i innych światów, w których był czempionem, co nie jest niczym przyjemnym, gdyż wiele razy sam główny bohater musiał dokonywać często rzeczy oscylujących między człowieczeństwem a zwierzęcym barbarzyństwem. Co idealnie się wpasowuje w koncepcję ładu i chaosu Moorcocka, gdyż jeśli dobrze wczytamy się w całą książkę, to możemy zauważyć, która strona jest tak naprawdę dobra, a która zła.
Niestety największą wadą tej książki jest zdecydowanie główny bohater. Gdyż pomimo tego, że został wsadzony w ciało Conana Barbarzyńcy, ma miecz, który zabija przeciwników na hita i wykazuje czynnik promieniotwórczy niczym z reaktora jądrowego, to nadal zachował swoje ludzkie odczucia, co w praktyce oznacza, że główny bohater jest na obecną chwilę pipą, a nie gigaczanem. Spokojnie, z czasem zacznie być przekoksem. Ale taki w gruncie rzeczy był cel Moorcocka. W tej książce nie chciał pokazywać kolejny archetyp Conana Barbarzyńcy, a bardziej kogoś normalnego. Kogoś, kto wydaje nam się znacznie bliższy, co na papierze brzmi świetnie, ale w praktyce już podczas czytania od początku do końca widzimy dosyć sporą wadę. Przypomina to dzisiejsze tytuły z gatunku Portal Fantasy, lepiej znane jako dzisiejszej perspektywy jako Isekaje. Otóż to. Moorcock w pewnym sensie e, zainspirował e, ten dzisiejszych twórców e, do tytułów, e, jakie dzisiaj znamy, czyli Isekaje. Co tylko pokazuje, jak bardzo sam autor jest wyjątkowym pisarzem. Idealnym przykładem niech będzie miecz głównego bohatera. Jeśli się dobrze wczytamy w przedmowę i posłowie, możemy wnioskować, że miecz Erekose, czyli Johna Dakera, to katana, która została przeniesiona do świata fantasy. Mocą tego miecza jest wydzielanie e, tak silnego promieniowania, że nikt poza głównym bohaterem nie przetrwa w jego pobliżu. Oraz, co już wspominałem, zabija na hita. Oczywiście wszyscy są bezpieczni, pod warunkiem, że jest schowany w pochwie miecza. Zdecydowanie jeszcze jedną najciekawszą zaletą samej książki jest nie tylko świat przedstawiony, ale fakt, że stanowi tak zwaną zamkniętą całość. Czyli jeśli nie chcemy lub nie mamy ochoty przeczytać kolejnych tomów, to wystarczy, że przeczytamy samego Wiecznego Wojownika i później nie musimy wracać do kolejnych części, gdyż historia na ten moment jest zamknięta. I pomimo wszystko kończy się swego rodzaju happy endem, na którego główny bohater sobie zasłużył. Nie oznacza to wcale końca tej historii, gdyż sam główny bohater jako Wieczny Wojownik nigdy nie zazna spokoju. Gdyż on zawsze się pojawia tam, gdzie chaos zagraża ładowi i tylko on może do pokonać władców chaosu przed ich dominacją nad multiversum, co udowadniają kolejne książki. Tom drugi, czyli Feniks w Obsydianie, jest typową kontynuacją, w której główny bohater znowu wbrew własnej woli zostaje wrzucony do kolejnego obcego mu świata. I tak, nie byłoby nic z tym dziwnego, gdyby nie fakt, że akcja dzieje się w świecie, który bardziej przypomina post-apo, w którym to doszło do tak zwanej epoki lodowcowej, gdzie ludzkość zamiast przemieszczać się na koniach, przemieszcza się na stworzeniach ziemnomorskich i wykorzystuje je niczym zwierzęta pociągowo-statkowe dla swoich statków.
Morze jest gęste niczym smoła, część rasy ludzkiej popadła w dekadencję, w miastach pod kopułą zasilanych dzięki energii geotermalnej, a jeszcze inni zostali korsarzami, którzy łupią i grabią inne królestwa tego świata na swoich powietrznych statkach unoszone przez gigantyczne ptakopodobne stworzenia. W tej części tym razem główny bohater zostaje przemieniony w hrabiego Ulryka Skarlsona, którego poznajemy w międzyczasie, kiedy przemieszcza się na swoim rydwanie, który jest zaprzężony w cztery potężne niedźwiedzie białe. Sam główny bohater, podobnie jak w tomie pierwszym, nie wie, dlaczego się znalazł w tym świecie oraz jaki jest jego cel, jednakże w toku fabuły coraz bardziej się dowiadujemy, co sprawia, że znowu nasz bohater zostaje wrzucony w rozgrywkę pomiędzy bogami ładu i chaosu. Lecz tym razem główny bohater ma to szczęście, że nie jest odosobniony. W czasie tej fabuły nasz główny bohater poznaje towarzysza, e, Jeremiasza Krzywego, który może wyglądać jak krasnolud, który wyjaśnia mu, że wiele razy go spotykał pod różnego rodzaju wcieleniami. Pierwsze spotkanie było w Hawkmoonie, a nawet nasz bohater w tym tomie spotyka też rycerza w czerni i żółci, który wydaje się być kolejnym wcieleniem Wiecznego Wojownika albo poprzednim jego wcieleniem. Jednakże odpowiedzi nie dostajemy od tak sobie. To w tym tomie pierwszy raz dowiadujemy się wraz z głównym bohaterem o Czarnym Mieczu jako aspekcie Wiecznego Wojownika, o siłach ładu i chaosu oraz prawdopodobnie dlaczego to właśnie John Daker pamięta wszystkie swoje poprzednie wcielenia. To, co zdecydowanie wyróżnia ten tom od poprzedniego, to świat, który zdecydowanie, jak już wcześniej wspominałem, jest takim właśnie dziwaczną wersją post-apo, która w pewnym sensie działa jak świat komornika Michała Gołkowskiego. W pewnym momencie mamy sytuację, gdzie główny bohater w jednym z rozdziałów poluje na potwora morskiego, który trochę może przypominać bossa z Dark Soulsów i samo czytanie właśnie tej walki napawa pewnego rodzaju optymizmem. Inną natomiast zaletą samej tej książki jest fakt, że główny bohater ponownie chwyta za swój miecz, aspekt Wiecznego Wojownika. Tym razem jednakże to nie jest katana, która promieniuje, ale miecz lodu, który był prawdopodobnie inspiracją dla twórców Warcrafta przy tworzeniu Ostrza Mrozu Króla Lisza. Działa na tej zasadzie, że pomimo tego, że nasz główny bohater włada tym mieczem, to miecz posiada swoją własną wolę i zabija każdego, jeśli ma taką wolę. O czym okazję e, mamy przeczytać na stronie czterysta trzydziestej dziewiątej.
Dzień dobry, przyszłam tu posprzątać.
O, fuck! Jeśli już znamy na tyle dobrze książki Moorcocka, to zauważymy podobieństwo Miecza Lodu do Stormbringera, czyli Zwiastuna Burzy, czyli miecza Elryka z Melniboné, innego bohatera książek Moorcocka, różniąc się tym, że nie pochłania on duszy, a jednym podobieństwem jest fakt, iż potrafi zabić każdego, komu się napatoczy ten miecz, gdyż żeby z niego korzystać, potrzebuje ofiary z życia innej osoby. Zdecydowanie inną zaletą tej książki jest, że coraz bardziej główny bohater z tomu na tom dorasta, ale, te, ale i też on sam nie chce być wiecznym wojownikiem, gdyż jest to życie pełne cierpienia, pełne walki, ale co zrobić? Taki właśnie jest jego los, wieczna walka o zachowanie równowagi. I tym razem sama historia nie kończy się definitywnym happy endem, jak poprzednia, a kończy się tym razem w taki sposób, że możemy się spodziewać kontynuacji, która według mnie jest o wiele lepsza od tomów poprzednich. Ostatni tom trylogii o Wiecznym Wojowniku, czyli Smoczy Miecz, w oryginale Smok w Mieczu, jest według mnie najlepszym tomem z całej trylogii. Gdyż po pierwsze kończy on zmagania Johna Dakera jako wiecznego wojownika oraz pozwala mu na chwilę wytchnienia przed kolejną wyprawą. No ale właśnie, fabuła tej historii rozgrywa się niedługo później po wydarzeniach z tomu poprzedniego. Główny bohater, nadal będąc Ulrykiem, podróżuje po tym świecie, chcąc znaleźć sposób na przedostanie się z powrotem do swojej ukochanej, ale niestety nie może. Jednak wszystko się zmienia w pewnym momencie, kiedy nasz bohater spotyka ponownie rycerza w czerni i żółci, który informuje go, w jaki sposób może wrócić do swojej ukochanej. A jest to dotarcie do miejsca zwanego Tanelorn, miasto wielu nazw, będące centrum multiversum, które jest swego rodzaju miejscem odpoczynku wszystkich wcieleń Wiecznego Wojownika, którzy po swoich przygodach lub w czasie przerwy od nich mogą znaleźć ukojenie. To właśnie Tanelorn był inspiracją do Sigil z Planescape Torment. Jednakże, żeby móc się do niego dostać, nasz główny bohater ponownie musi się wcielić w Wiecznego Wojownika w kolejne wcielenie i uratować kolejny świat przed zagrożeniem ze strony bogów chaosu. I tak, po dotarciu na widmowy okręt, nasz główny bohater wciela się w księcia Flamadina. Ale nie tylko on jest tutaj głównym bohaterem, gdyż poza nim jest jeszcze hrabia Ulrich von Beck, były nazistowski dowódca, który sprzeciwił się rozkazom swojego Führera i miał zostać skazany na śmierć. Ale dzięki pomocy swoim przyjaciołom udało mu się uciec. Jego celem jest zabicie Führera.
Jednakże, żeby móc to zrobić, wyruszył do innego świata w celu odnalezienia kielicha, który w naszym świecie nazywa się Święty Graal. Natomiast nasz główny bohater, John Daker, ma za zadanie odnaleźć tytułowy Smoczy Miecz, czyli kolejny aspekt czarnego, Czarnego Miecza, w którego tym razem weszła smoczyca, która została w nim uwięziona i tylko główny bohater może ją uwolnić. I tak, w wyniku tych splotów wydarzeń zawiązuje się swego rodzaju drużyna, gdzie nasz główny bohater wraz ze swoim towarzyszem podróżują po tym nieznanym sobie świecie i przeżywają swego rodzaju przygodę, na końcu której każdy z nich znajduje nagrodę. Relacja między Johnem a Von Beckiem uznaję za niewątpliwy plus tego tomu. Podczas gdy Daker nadal ma swoje rozterki moralne, to Von Beck robi to, co podpowiada mu instynkt. Dlatego jest o wiele ciekawszy niż główny bohater tego cyklu. To, co zdecydowanie wyróżnia ten tom od poprzednich, to fakt, że ten tom spaja dwa pozostałe. Dzięki temu zaczynamy coraz bardziej rozumieć głównego bohatera, jego motywację, a tym samym urasta on w nim właśnie do rangi Gigachada. Największą różnicą w przypadku pozostałych dwóch tomów to świat przedstawiony. Nie jest to typowy świat fantasy z tomu pierwszego lub post-apo epoki lodowcowej z tomu drugiego. Mamy tym razem do czynienia nie z jednym konkretnym światem, a sześcioma różnymi światami połączonymi w jedną wspólną całość, gdzie każdym ze światów rządzi jakaś rozumna rasa. Chociażby w świecie samego księcia rządzi rasa przypominająca ludzi, mamy też rasę przypominającą Eldrenów, a nawet mamy rasę rozumnych niedźwiedzi. Co sprawia, że ten świat jest bardzo różnorodny i zdecydowanie przebija te światy, które znamy dzisiaj, chociażby z Archiwum Burzowego Światła Sandersona. Ale to wynika głównie z tego, że sam Moorcock był pierwszego tego typu twórcą, który stosował tego typu rzeczy jak chociażby multiversum, podczas gdy reszta autorów się właśnie inspirowała Moorcockiem. Nawet pod koniec mamy okazję zwiedzić domenę chaosu, która zważywszy na swoją naturę jest wymiarem zmiennym, gdzie nic nie pozostaje takie same, lecz ciągle się zmienia. W sumie miła alternatywa od ogarniętych piekielnym ogniem piekieł. Sam tom trzeci uważam za bardzo udany, zwłaszcza że on się kończy swego rodzaju happy endem, na którego główny bohater zasługiwał, a nawet jego towarzysz. Inną natomiast zaletą samej książki jest fakt, że to właśnie w tej, w niej dowiadujemy się, w jaki sposób powstał Czarny Miecz, który jest aspektem samego Wiecznego Wojownika. Tak naprawdę pierwsze wzmianki mamy już w tomie drugim, ale nie uprzedzajmy faktów. I ostatnią, co, i co za tym idzie najlepszą zaletą trzeciego tomu jest ostatnia bitwa, która się rozgrywa pomiędzy armiami Ładu i Chaosu. Jeśli potrzebujecie utworu, który idealnie pasuje właśnie do tej bitwy, to zdecydowanie polecam takie utwory jak Meat Loaf Alive albo Children of the Grave Black Sabbath.
Od razu poczujecie vibe tej bitwy i będziecie czuli, że to jedna z najlepszych scen, jaką przeczytaliście. I nie ma co się dziwić, że właśnie to ten tom jest najlepszy z całej trylogii i warto się przemęczyć przez dwa pierwsze tomy, by na końcu przeczytać najlepszy z nich wszystkich. I tak właśnie prezentuje się dwutomowe wydanie trylogii Wiecznego Wojownika. Tom pierwszy nierówny poziomowi drugiemu, które razem stanowią idealne zamknięcie pierwszej części sagi Wiecznego Wojownika. Pytanie, co dalej? Na obecną chwilę nie wiemy, czy Vesper zamierza wciąż kontynuować wydawanie Moorcocka, podobnie zresztą e, z Zyskiem i Spółką lub Próżyńskim i Spółką, ale jest szansa, że Vesper będzie wydawać kolejne jego książki. Następnie po Wiecznym Wojowniku byłoby do wyboru saga o rodzie Von Becków lub znany z najnowszych komiksów Hawkmoon. Jeśli wszystko pójdzie wyśmienicie z nowym wydaniem Wiecznego Wojownika, to możemy liczyć na kolejne kontynuacje. Mam nadzieję, że w bliższej przyszłości Vesper wyda e, swoje wydanie Elryka z Melniboné, bo to wydanie od e, Zysku lub Próżyńskiego jest średnie. Nie najgorsze, ale średnie. Z mojej strony polecam każdemu, kto uwielbia dzieła takich autorów jak Sanderson czy Martin, którzy inspirowali się jego twórczością. I w tym filmie to wszystko, co chciałem opowiedzieć. Dziękuję każdemu, kto obejrzał niniejszy film. Trzymajcie się ciepło i do następnego razu. Nara!